Władysław Broniewski. Poezja. Ty przychodzisz jak noc majowa, biała noc, noc uśpiona w jaśminie. I jaśminem pachną twoje słowa, i księżycem sen srebrny płynie. Płyniesz cicha przez noce bezsenne, cichą nocą tak liście szeleszczą. Szepczesz sny, szepczesz słowa tajemne. W słowach cichych skąpana jak w deszczu. To za mało, za mało, za mało. Twoje słowa tumanią i kłamią. Piersiom żywych daj oddech zapału, wiew szeroki i skrzydła do ramion. Nam te słowa ciche nie starczą. Marne słowa i błahe, i zimne. Ty masz werbel nam zagrać do marszu, smagać słowem, bić pieśnią, wznieść hymnem. Jest gdzieś radość ludzka, zwyczajna. Jest gdzieś jasne i piękne życie. Powszedniego chleba słów daj nam i stań przy nas. I rozkaż bić się. Niepotrzebne nam białe westalki. Noc nie zdławi świętego ognia. Bądź jak sztandar rozwiany wśród walki, bądź jak w wichrze wzniesiona pochodnia. Odmień, odmień nam słowa na wargach, naucz śpiewać płomienniej i prościej. Niech nas miłość ogromna potarga, więcej bólu i więcej radości. Jeśli w pieśni potrzebna ci harfa, jeśli harfa ma zakląć pioruny, rozkaż żyły na struny wyszarpać i naciągać i trącać jak struny. Trzeba pieśnią bić aż do śmierci. Trzeba głuszyć w ciemnościach syk węży. Jest gdzieś życie piękniejsze od wierszy. Jest miłość. I ona zwycięży. W ten czas daj nam, poezjo, najprostsze ze słów prostych i z cichych najcichsze. A umarłych w wieczności rozpostrzyj jak chorągwie podarte na wichrze.